Cześć! Wyścig o fotel prezydencki nabiera tempa. Jak na razie widzimy przodującego Mentzena, tak jak na aktualnej grafice, który wyprzedza swoich kandydatów na każdym kroku. Ale czy ten trend się utrzyma i czy jest w stanie dogonić swoich rywali, by wejść do drugiej tury, tak jak sam osobiście mówi, że celuje? Przeanalizujemy sondaże, w jaki sposób się zmieniają na przestrzeni ostatnich miesięcy. Przeanalizujemy również, kim jest sam Sławomir Mentzen oraz co on nam wyborcom tak naprawdę jest w stanie zaoferować. Oraz ocenimy, czy faktycznie cel druga tura dla Mentzena jest realny. Co myślicie, by w następnych odcinkach analizować resztę kandydatów? Zapraszam do materiału. Sławomir Mentzen to postać, która coraz częściej przyciąga uwagę w polskiej polityce. Jako lider Konfederacji oraz swojej partii Nowa Nadzieja, Mentzen wyróżnia się oryginalnym podejściem do polityki oraz charyzmatycznym sposobem komunikacji.
Czy chociaż raz, chociaż raz, jak ja mówię, mogłaby się pani nie drzeć, bo za każdym razem, kiedy tu występuję, pani się drze. Moje małe dzieci są w stanie w ciszy wytrzymać dłużej niż pani.
Lider Konfederacji zrezygnował również z wynagrodzenia poselskiego, które przysługuje mu za pełnienie funkcji w Sejmie. To gest, który podkreśla jego przekonanie o potrzebie ograniczenia wydatków publicznych i oddania się służbie społeczeństwu bez dodatkowych korzyści finansowych. Taki krok może być postrzegany jako symbol jego zaangażowania w politykę i chęci działania dla dobra obywateli. Jego wiedza w dziedzinie finansów i gospodarki sprawia, że potrafi w sposób przystępny tłumaczyć skomplikowane koncepcje, co czyni go atrakcyjnym rozmówcą dla różnych grup społecznych. W kontekście wyborów Mentzen stawia na transparentność, wolność jednostki i ograniczenia roli państwa w życiu obywateli. Jego hasła są często kontrowersyjne, co przyciąga zarówno zwolenników, jak i przeciwników. Jego obecność w mediach społecznościowych również zasługuje na uwagę. Mentzen z powodzeniem posługuje się platformami takimi jak Twitter czy YouTube, gdzie dzieli się swoimi przemyśleniami na temat aktualnych wydarzeń politycznych. To sprawia, że jest blisko swoich zwolenników i potrafi reagować na bieżące sytuacje. Podsumowując, Sławomir Mentzen to polityk, który łączy wiedzę z charyzmą, a jego podejście do polityki sprawia, że jest postacią wartą obserwacji w nadchodzących wyborach. Gospodarka. Mentzen opowiada się za radykalnym uproszczeniem systemu podatkowego, likwidacją P I T, C I T i Z U S, a także znacznym ograniczeniem biurokracji. Ochrona zdrowia. Mentzen postuluje rozbicie monopolu Narodowego Funduszu Zdrowia jako jedynego podmiotu zarządzającego środkami. W jego miejsce proponuje wprowadzenie konkurencyjnych funduszy ubezpieczeń zdrowotnych, co miałoby zwiększyć efektywność i jakość świadczonych usług. Ekologia i rozwój.
Polska powinna odrzucić Zielony Ład. W kontekście zmian klimatycznych Mentzen dostrzega konieczność podejmowania działań, które będą skuteczne i realne. Opowiada się za rozwiązaniami, które będą korzystne zarówno dla środowiska, jak i dla obywateli. Uważa, że należy unikać wprowadzania regulacji narzucanych przez Brukselę, które mogą nadmiernie obciążać przedsiębiorców, a zamiast tego należy się skupić na edukacji i zachęcaniu do proekologicznych postaw. Polityka społeczna. Jest zwolennikiem ograniczenia programów socjalnych, argumentując, że prowadzą one do nadmiernego zadłużenia państwa. Polityka zagraniczna. Krytyczny wobec Unii Europejskiej, popiera większą suwerenność Polski i ograniczenia wpływu Brukseli na wewnętrzne sprawy kraju. Kwestie światopoglądowe. Prezentuje konserwatywne poglądy w sprawach obyczajowych, sprzeciwienie się legalizacji aborcji oraz ideologii gender. Armia. Lider Konfederacji deklaruje, że jeśli będzie pomysł wysłania polskich żołnierzy na Ukrainę, on zdecydowanie się temu sprzeciwi. Jego zdaniem ani jeden polski żołnierz nie powinien walczyć poza granicami naszego kraju. Mentzen prowadzi również bardzo intensywną kampanię. Od wielu miesięcy spotyka się z wyborcami, nawet w bardzo małych miastach. Jego celem do końca kampanii jest odwiedzić wszystkie powiaty w Polsce. Na dzień dzisiejszy wygląda to w ten sposób. Ale zacznijmy od sondażów z poprzedniego roku. Sondaż pracowni Ibris dla Rzeczpospolita z dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Widzimy początki sondażowe lidera Konfederacji. Jednak jest on tutaj na czwartym miejscu z wynikiem dziewięć przecinek dziewięć procent, tuż za Szymonem Hołownią. Ale przyjrzyjmy się sondażowi z początków stycznia, Opinia dwadzieścia cztery, w których Sławomir Mentzen wyprzedza Szymona Hołownię i coraz bardziej się od niego oddala, osiągając wynik piętnaście przecinek jeden procent. Zobaczmy aktualne sondaże z początku marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla O G B. Kandydat Konfederacji uzyskuje już dwadzieścia jeden przecinek cztery procent oraz zaczyna doganiać kandydata Karola Nawrockiego. Mamy również sondaż Pollster, również z początków marca, w których Sławomir Mentzen wyprzedza już kandydata Prawa i Sprawiedliwości i osiąga dwadzieścia dwa procent i jest w upragnionej drugiej turze, o której mówi od samego początku kampanii. Ale jak to jest z tymi sondażami? Warto im wierzyć, czy raczej nie? Sondaże to narzędzie, które ma na celu zrozumienia opinii publicznej, ale ich interpretacja wymaga ostrożności. Oto kilka kluczowych kwestii, które warto wziąć pod uwagę. Metodologia. Ważne jest, w jaki sposób przeprowadzono sondaż, czy próba badawcza była reprezentatywna i jakie pytania zadano. Czas przeprowadzania. Opinie społeczne mogą się zmieniać w zależności od bieżących wydarzeń, kampanii wyborczych czy kontrowersji. Sondaże przeprowadzone w różnych momentach mogą dawać różne wyniki.
Margines błędu. Każdy sondaż ma swój margines błędu, który powinien być brany pod uwagę. Często wyniki są podawane z określonym zakresem błędu statystycznego, co oznacza, że rzeczywiste poparcie może być nieco inne. Interpretacja wyników. Sondaże mogą być interpretowane na różne sposoby. Media, jak i politycy czasami wybierają tylko te dane, które pasują do ich narracji, co może wprowadzać w błąd. Trend. Warto zwracać uwagę na trendy w czasie, a nie tylko na pojedyncze sondaże. Zmiany w poparciu mogą być bardziej znaczące, gdy są obserwowane w dłuższym okresie. Podsumowując, sondaże mogą być użytecznym narzędziem do analizy publicznej, ale należy podchodzić do nich z krytycznym okiem. Ale wróćmy już do kandydata Sławomira Mentzena. Jego ostre wypowiedzi dotyczące gospodarki i Unii Europejskiej spotykają się zarówno z entuzjazmem, jak i ostrą krytyką. Dodatkowo niektórzy zarzucają mu populizm oraz brak doświadczenia w zarządzaniu państwem. Sławomir Mentzen to kandydat, który stawia na wolny rynek, konserwatywne wartości i ograniczenie roli państwa. Jego propozycje mogą przyciągnąć zarówno zwolenników reform, jak i budzić wątpliwość u tych, którzy obawiają się radykalnych zmian. Czy ma szansę na prezydenturę? Moim zdaniem tak, ale to wymaga jeszcze dużo pracy. Kandydat Konfederacji prowadzi bardzo dobrą kampanię, przebija się w mainstreamie, co pokazuje, że zmiana władzy, która rządzi od lat duopolu PiSu i P O jest realna i ludzie mogą być jeszcze bardziej zmotywowani, by iść na wybory osiemnastego maja. Jednak trzeba brać pod uwagę dwóch kandydatów, Rafała Trzaskowskiego i Karola Nawrockiego. Startują oni z poparciem partii, które są zdecydowanie większością w polskim Sejmie i nie będzie łatwo przekonać wyborców. A wy co sądzicie o szansach Sławomira Mentzena w tegorocznych wyborach? Jak już wiecie, mój kanał dopiero się rozwija i każda subskrypcja to dla mnie ogromne wsparcie. Dzięki wam mogę docierać do większej liczby osób. Więc jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zapraszam was do dołączenia do naszej społeczności i do zostawienia łapki w górę oraz komentarza dla zasięgu. Chciałbym też usłyszeć wasze zdanie. Jakie tematy chcielibyście, żebym poruszył w przyszłych odcinkach? Dajcie znać w komentarzach poniżej. Cześć!